Witam wszystkich hodowców, hodowczynie w moim sklepie, sklep PTASI WYPAS, Krystian Chyła, pewnie wszyscy znają. E, no taką szybką akcję chcę, konkursik tutaj ogłosić w moim sklepie. Taki bardzo szybki, można powiedzieć, na dobry tydzień. E, konkurs świąteczny z fajną nagrodą. E, konkurs e, rozpoczynamy w dniu dzisiejszym, tak jak wstawię ten filmik. I konkurs będzie trwał bardzo krótko, bo do trzydziestego pierwszego marca. Dlatego to konkurs świąteczny ze specjalną nagrodą. E, zasady konkursu będą bardzo proste. Każde zamówienie <clears throat> w moim sklepie PTASI WYPAS, które będzie zawierało dwa produkty z Centrum Zdrowia Gołębi, można zamówić cokolwiek, co chcecie. Jak, jak widzicie, mamy tutaj Romfield i Greenplay, Avimedica, T J W, Prima, Centrum Zdrowia, Patron, yy, Tolisan, yy, co tu jeszcze mamy? No Patron powiedziałem, Leśna Dolina, Baksa znajdziemy, no tutaj mamy również coś tam z tego Komeda, takie naj, najbardziej, o, Bugała, Jet, no jest czego zamawiać. Jak ktoś czegoś nie widzi albo czegoś nie dopowiedziałem, to zawsze może do mnie zadzwonić. Więc konkurs będzie polegał na tym, że każdy uczestnik i mój, mój klient, który zaku- zrobił mnie zakupy, niezależnie na jaką kwotę, ale warunkiem jest, żeby w składzie y, tego zakupu były dwa, chociażby dwa produkty z Centrum Zdrowia Gołębi. I jak taki zakup zrobi, mogą być pozostałe jeszcze inne, to wtedy będzie, weźmie udział w losowaniu zestawu lotowego małego z Centrum Zdrowia. Taki zestaw jest u mnie na stronie dostępny również. I taki zestaw kosztuje w cenie promocyjnej z dodatkowym produktem gratis trzysta piętnaście złotych. Czyli, czyli powtórzę jeszcze raz. Każde zamówienie, które będzie miało w sobie dwa produkty z Centrum Zdrowia Gołębi, chociażby, plus można zamawiać cokolwiek, bierze udział w takim losowaniu. Konkurs jest krótki, dlatego bardzo, bardzo zapraszam. Tak jak powiedziałem, dzisiaj kręcimy ten filmik i dzisiaj ten filmik wstawię. Zakończenie konkursu będzie w święta wielkanocne, czyli trzydziestego pierwszego marca, czyli krótko, dobry tydzień. Yy, I co jeszcze chcę dodać? No wiadomo, zamówienia jak zawsze. Yy, podam numer telefonu pięćset siedem siedem cztery pięć trzysta. Tak samo można sobie klikać przez koszyk na stronie ptasi wypas kropka p l. Eee, zamówienia ja również zbieram i mailowo jak zawsze, i przez Messengera, na WhatsAppie ludzie piszą, także wszelaki, wszelaki sposób zamówienia jest dostępny, ale mówię, jak, tak jak ja zawsze powtarzam, najbardziej ja sobie preferuję zamówienia telefoniczne, zawsze możemy z klientem dogadać, co konkretnie, kiedy wysłać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wysyłka darmowa powyżej dwustu pięćdziesięciu złotych obowiązuje cały czas. Także ten, no wiadomo, mamy teraz przełom okresu rozrodczego, wchodzimy w, W sezon lotowy, więc na pewno dużo hodowców szuka, zastanawia się, co zakupić. Ja oczywiście doradzę, tak jak powiedziałem, najbardziej preferuję numer telefonu mój, czyli kontakt telefoniczny pięćset siedem siedem cztery pięć trzysta. I tak jak powiedziałem, powtórzę na koniec, ten zestaw lotowy mały o wartości trzysta piętnaście złotych jest do wygrania w moim sklepie. Warunkiem jest zakup, w którym będą dwa produkty z Centrum Zdrowia. I tyle. Także rozlosujemy to na początku kwietnia, zaraz po świętach i wtedy się okaże kto. Oczywiście nakręcimy filmik, filmik, także okaże się, kto był szczęśliwcem. Warto wziąć udział, zapraszam. I cóż, hasłem dobry lot, zapraszam do zakupów i życzę zdrowych, wesołych świąt i udanego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo już dużymi krokami w niego wchodzimy. Dziękuję.